Dzień dobry, Katarzyna Mazur, Biznes Raport Gazety Finansowej. Dzisiaj naszym gościem jest pan Mariusz Frąc, prezes zarządu i właściciel MaWo Group i członek zarządu i założyciel Stowarzyszenia Ambasador Polskiego Transportu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry. Panie Mariuszu, taką pobudką do naszego dzisiejszego spotkania jest kondycja branży transportowej w Polsce. W jakim miejscu jest dzisiaj sektor?
Oj, sektor transportu ciężkiego, kołowego, jak również dostawczego do 3,5 tony w dniu dzisiejszym mierzy się z wyzwaniami kryzysu transportowego. Jest w ciężkim stanie transport i kondycja finansowa naszych przedsiębiorców. Narzekamy na zmniejszone stawki, a bardzo mocno rosnące koszty nie tylko i wyłącznie utrzymania pracownika ze względu na koszty socjalne, ale wszystkie koszty poboczne generowane chociażby przez zwiększone opłaty za niemieckie autostrady. Mamy teraz, jest w planach rozszerzenie chociażby polskich sieci dróg o kolejne drogi, które będą płatne dla sektora transportowego. Tak więc cała otoczka funkcjonująca wokół branży transportowej naprawdę nam nie pomaga. To nie jest tylko i wyłącznie kwestia stawek, ale dużej dysproporcji pomiędzy właśnie tymi stawkami a kosztami stałymi funkcjonowania takiego przedsiębiorcy transportowego.
Jak liczbowo, finansowo wyglądają te straty w branży, powiedzmy, nie wiem, rok do roku?
Rok do roku procentowo to jest bardzo ciężkie do określenia, ale podam przykład z dnia wczorajszego. Zgłosił się do mnie przedsiębiorca posiadający 10 zestawów i mówi: Mariusz, pomóż mi policzyć, może czegoś nie widzę, dlaczego ja jadę na stracie. Od początku roku, miesiąc w miesiąc, od 30 do 40 tysięcy straty generuję. Co ze mną jest nie tak? Bo mówi, jeżeli rozmawia z przedsiębiorcami, niby podobna stawka, niby podobne kierunki. Faktycznie tutaj bardzo mocno wzrosły obciążenia socjalne pracowników, nieproporcjonalnie wzrosły stawki i tutaj jest ten kłopot. I jeżeli pytamy o cyfry, to ja bym bardziej to przykładał per pojazd, per kierowca, per zestaw. To jest od 2 do 4-5 tysięcy złotych pod kreskę w skali miesiąca, jeżeli chodzi o utrzymanie jednego zestawu. Możemy to mnożyć później przez wielkość firmy. Oczywiście każda firma ma troszeczkę inną elastyczność funkcjonowania, inne kierunki pracy, inne kontrakty oczywiście, ale to są te przedziały. Są firmy, które jeszcze są w stanie utrzymywać się na zero lub delikatnie ponad kreską, ale większość branży jednak notuje straty.
Co pozwala dzisiaj optymalizować te koszty?
Struktura optymalizacyjna na dzisiaj jest bardzo szeroka. Można zacząć chociażby od przepisów dostępnych, bo patrzmy na tu i teraz, a nie rozwiązania, które planuje wprowadzić gdzieś w przyszłości rząd lub po rozmowach z przedsiębiorcami inne organizacje. Patrzmy na tutaj, tu i teraz. To struktura na pewno wynagrodzenia kierowcy, ale nie od strony wynagrodzenia netto, tylko od strony podatków i parapodatków wiążących się z takim utrzymaniem pracownika. Więc tutaj mądre zarządzanie tymi kosztami pozwala nam optymalizować od 500 nawet do 2000 zł koszty obciążeń utrzymania takiego pracownika po stronie parapodatkowej. Parapodatkowej dla mnie to są wszystkie ZUS-y, wszystkie inne PIT-y związane z utrzymaniem pracownika. Na pewno coś w zakresie, czego przedsiębiorcy bardzo mało korzystają w Polsce, to jest zmiana formy funkcjonowania przedsiębiorstwa. Bardzo, bardzo dużo firm, niestety nadal, polskich firm transportowych, nawet bardzo dużych, prowadzonych jest w formie jednoosobowej działalności gospodarczej. To jest problem na wielu płaszczyznach. Problem na płaszczyźnie podatkowej. Jak wiemy, podatek w obrębie jednoosobowej działalności gospodarczej na dzień dzisiejszy jest najwyższym możliwym obciążeniem podatkowym w Polsce. Spółki dają bardzo duże możliwości ograniczenia tych zobowiązań podatkowych. Może nie nazywałbym tego optymalizacją, bo zawsze ludzie patrzą na to sformułowanie negatywnie. To jest umiejętność odnajdowania się w konkretnej rzeczywistości i korzystania z przepisów, które mamy dostępne. Tak? Więc to jest pierwszy problem, kwestia podatkowej oszczędności. Drugi problem jest taki, że jeżeli już popadniemy w jakiekolwiek kłopoty i tarapaty, no to spółka z o.o. daje nam pewne bezpieczeństwo, jednoosobowa działalność nie. Wieloletnie przedsiębiorstwa widziałem, które były marnowane właśnie z racji tego, że były prowadzone w formie jednoosobowej działalności gospodarczej i w ogóle nie były zabezpieczone, przygotowane do chociażby takich kryzysów, jak jest teraz. Można ograniczyć to ryzyko. Sukcesja majątkowa, przekazanie takiego podmiotu. No jeżeli pan budował firmę transportową, zbudował ogromny twór, no i niestety odszedł z tego świata, to nie jest problem tylko i wyłącznie dla rodziny, która pozostała pod ścianą, postawiona w bardzo ciężkiej sytuacji, ale patrzmy szeroko, to jest naprawdę problem też podatkowy dla budżetu państwa. Takie firmy znikają z mapy podatkowej. Więc tutaj nawet państwo moim zdaniem powinno się zaangażować w to, aby tworzyć narzędzia, aby duże firmy, duże konsorcja nie były w takiej formie prowadzone, aby kierować ich w stronę właśnie gdzieś budowania tej sukcesji majątkowej. Bardzo, bardzo dobrym ruchem, który został wprowadzony w maju 2023 roku, jest wprowadzenie fundacji rodzinnych na rynek. Rewelacyjne narzędzie, bardzo dobre, ono się zmienia, ale to jest super rozwiązanie. Tylko wiadomo, że prowadzenie firmy transportowej w obrębie fundacji rodzinnej, no to nie jest to. Fundacja rodzinna jest czymś supportowym, pomocniczym, ale to już jest bardzo dobry ruch, który pokazuje, że państwo zaczyna widzieć ten problem, że jeżeli sukcesorzy nie będą przejmować tych przedsiębiorstw, no to one będą znikać z polskiego rynku.
Mhm.
Polski transport jest ogromnym, ogromnym zastrzykiem podatkowym do budżetu na wielu płaszczyznach, patrząc czysto na transport, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę podmioty, którymi transport się obudowuje, dostawców części, serwisy pojazdów ciężarowych, handel ciężarówkami, opony, paliwo, sektor paliwowy, który tak naprawdę na transporcie się opiera, no to nie jest to 7%, przynajmniej razy dwa to musimy pomnożyć.
To jest 7% PKB w ogóle, tak? Mhm. Mhm. Mhm.
Więc znikanie z mapy Polski, takiej podatkowej mapy Polski podmiotów ugruntowanych, rozwiniętych, dobrze funkcjonujących z racji braku sukcesora lub braku zaplecza sukcesyjnego, no powinno dać naprawdę taki czerwony wykrzyknik. Zastanówmy się nad tym, pomóżmy tym przedsiębiorcom, oni wykonują bardzo ciężką pracę w obrębie tego rozwijania transportu, to dajmy im support, dajmy im zaplecze specjalistów, żeby im pomogli dalej funkcjonować sukcesorom tych podmiotów.
Mhm. Jeżeli chodzi o wspomniane przez Pana wsparcie ze strony rządu, co władze mogą zrobić, żeby wesprzeć dzisiaj branżę? Jakie są postulaty branży? Czego Wy oczekujecie?
Ja powiem tak, to można podzielić na dwa osobne odcinki, postulaty a versus to, co rząd może i co robi, z tego względu, że zacznijmy może od postulatów. Postulatów jest mnóstwo. Jak śledzę stowarzyszenia, zrzeszenia i branże, tak naprawdę jest ich mnóstwo, ale wcale nie rozpatruję tego negatywnie. Każdy przedsiębiorca ze względu na swoją wielkość, kierunek wykonywania transportów, rodzaje wykonywania transportów, rodzaje naczep, mnóstwo jest zależności, naprawdę toczą go inne problemy. Stąd te postulaty są inne. To nie jest tak, że nie wiem, zrzeszenie ze Szczecina z zrzeszeniem transportowym z Rzeszowa kompletnie się nie dogaduje, bo są na, nie wiem, bo się nie lubią. Absolutnie tak nie jest. Należałoby te postulaty posortować, poukładać w konkretne, możliwe, niemożliwe do zrealizowania w konkretnym czasookresie. Z tego względu, że niektóre postulaty można wprowadzić tu i teraz, a niektóre naprawdę wymagają bardzo, bardzo fundamentalnych, dogłębnych zmian przepisów. Nie szedłbym z nimi teraz na transparent i walczył o nie, bo one nam tu i teraz nie pomogą. Aczkolwiek nie mówię, że one są nieistotne. I tak to wygląda, taka jest realia mnogości postulatów. Co rząd? Ja uważam, że na dzień dzisiejszy, podnosiłem to wielokrotnie, mamy na tyle rozbudowane przepisy, które mogłyby przedsiębiorcom transportowym tu i teraz pomóc. Wystarczy zacząć je respektować, wymagać, oczekiwać od przedsiębiorców przestrzegania tych przepisów. Nie generujmy nowych, bo to zabiera nam czas, którego nie mamy, idzie bardzo dużo pracy i tak naprawdę czy one później zostaną wyegzekwowane, czy nie, to też jest wątpliwe. Ja na przykład pokazuję tutaj taki Temat związany z certyfikatem kompetencji zawodowych. Zawód przewoźnika jest uregulowany. Żeby otrzymać licencję, musi być osoba zarządzająca z odpowiednimi kompetencjami poświadczonymi certyfikatem kompetencji zawodowych. Rozporządzenie 1071 mówi o tym, że osoba zarządzająca, posiadająca taki certyfikat może zarządzać nie więcej niż w 4 przedsiębiorstwach, równolegle posiadających nie więcej niż 50 pojazdów. Jest pewne ograniczenie. Dlaczego ono jest? Z tego względu, że ta osoba ma realnie nimi zarządzać. Jeżeli ja, posiadając certyfikat kompetencji zawodowych, a taki posiadam, będę miał w swoim portfolio 10 firm, z którymi współpracuję, na bazie mojego certyfikatu jest wydanych 10 licencji. I każda firma jest w zupełnie innym miejscu na mapie Polski. Jak ja w realny sposób mogę zarządzać i doradzać tym przedsiębiorstwom? Nie ma takiej opcji. A w KREPcie, czyli w systemie, który jest zbudowany przez Biuro Obsługi Transportu Międzynarodowego, czyli tak naprawdę przez ITD, figurują osoby, bo to jest oficjalnie bez problemu do sprawdzenia dla każdego, które swój certyfikat udzielają nierzadko 20, 30, 40 podmiotom. Dlaczego nic z tym nie robimy? Usuniemy z rynku albo nierzetelnych ludzi użyczających ten certyfikat kompetencji zawodowych, którzy nie powinni się tym zajmować, albo usuniemy firmy, które nie funkcjonują zgodnie z przepisami. Bo ideą takiego człowieka wspierającego, który otwiera firmę transportową, człowieka otwierającego firmę transportową, jest wspierać go wiedzą merytoryczną. No nie jest to w stanie, nie jestem w stanie tego osiągnąć, zarządzając bardzo dużą liczbą przedsiębiorstw. W Niemczech wręcz jest taka sytuacja, że nawet jeżeli mam do zarządzania jeden podmiot, ale on jest zlokalizowany bardzo daleko od mojego miejsca zamieszkania, taka firma nie otrzyma licencji. U nas jest to kompletnie przepis martwy i teraz przestrzeganie przez służby tego chociażby przepisu spowoduje usunięcie wiele firm wydmuszek z takiego rynku transportowego. Da to oddech naszym przedsiębiorcom. Takich rzeczy miękkich, które opierałyby się na przestrzeganiu przepisów tu i teraz, jest naprawdę wiele. Nie wymaga to prac legislacyjnych, nie wymaga to uszczuplenia budżetu, wręcz odwrotnie. Jak znikną firmy wydmuszki, które polskim przedsiębiorcom podcinają skrzydła stawkami, dumpingując te stawki, no to firma, jeżeli rzetelnie rozlicza kierowcę, rzetelnie rozlicza system podatkowy u siebie, dostanie te frachty w wyższej wysokości. Po pierwsze przetrwa i będą te podatki, a po drugie będzie płaciła ich więcej. Stąd też można to podzielić na dwie rzeczy. Tu i teraz mamy przepisy, tylko zacznijmy ich wymagać i przestrzegać. I siądźmy, te wszystkie nasze postulaty, które mamy, rozłóżmy na osi czasu i zastanówmy się, są realne, nierealne i w jakim terminie do wprowadzenia.
Przeciwko czemu protestują pracownicy branży?
Bo był taki moment, kiedy byliśmy świadkami protestów, tak, w branży transportowej i one cały czas gdzieś tam w tle.
Ale pracownicy w sensie w kontekście kierowcy, czy na przykład?
No, i tak kierowcy też, tak.
Ja powiem tak, moim zdaniem przeciwko niewiedzy.
Mhm.
Z tego względu, że w 2015 roku, jak pojawiał się MiLoG, później w następstwie MiLoGu pojawiły się rozliczenia Loi Macron i przewoźnicy protestowali przeciwko tym rozwiązaniom, no to w tamtym okresie również i kierowcy, no bo to głównie kierowcy, tak, no są po drugiej stronie troszeczkę tej barykady kierowca versus przedsiębiorstwa, protestowali, że jak najbardziej te przepisy zrewolucjonizują rozliczanie tego kierowcy, zaplecze socjalne, etc. Tak naprawdę wiele się nie stało. Przepisy socjalne pakietu mobilności, żaden z przewoźników nie odniósłby wielkiej krzywdy, gdyby one zostały wprowadzone wprost, tak jak przewidziała to Unia, gdyby nie zostały zmienione nasze przepisy lokalne, państwowe, wewnętrzne dotyczące diet, które zostały wykreślone dla kierowców w ruchu międzynarodowym. Stąd też my protestujemy przeciwko funkcjonowaniu, przeciwko kosztom, którymi jesteśmy obciążani, a moim zdaniem dla równowagi kierowcy protestują przeciwko temu, co my chcemy osiągnąć. Tak to naprawdę wygląda, bo my po prostu chcemy przetrwać. Tam nie ma z naszej strony postulatów, które mówią, słuchajcie, drodzy Państwo, dajcie nam wszelkie ulgi, no żebyśmy sprowadzili kierowcę lub możliwości i ulgi, żebyśmy naszego kierowcę sprowadzili do płaszczyzny, nie wiem, ponownie niewolnika lub osoby, która będzie okupowała kabinę przez 2, 3, 4 miesiące. No nie, takich postulatów nie ma. My po prostu chcemy przetrwać. Proszę zwrócić uwagę, że nawet jeżeli pojawiają się tematy związane z ograniczeniem obciążeń ZUS-owskich, to wiele przedsiębiorstw transportowych sugeruje, dajcie nam wakacje. Nie obniżajcie.
Mhm.
Pozwólcie nam tu i teraz złapać oddech, dopóki z kontrahentami nie wyregulujemy stawki, nie wyrównamy sobie strat związanych z bardzo drastycznym podniesieniem kosztów z autostradami niemieckimi. To nie jest tak, że wróćmy do starego systemu rozliczania, nie wiem, najlepiej kierowców na umowę zlecenia albo jakieś umowy śmieciowe, tak jak to było. Absolutnie tak nie jest. Więc nie spotkałem się jeszcze z bardzo intensywnym protestem kierowców, ale jeżeli takie głosy się pojawiają, to uważam, że to jest niewiedza, że to jest gdzieś dla równowagi po drugiej stronie barykady musi coś takiego być.
Mhm. Czy myśli pan, że to, że pan, jakby pana ścieżka zawodowa to jest ścieżka od kierowcy do przedsiębiorcy, do człowieka aktywizującego branżę, daje panu szersze spojrzenie?
Na pewno lepiej mi się rozmawia z tymi różnymi grupami zawodowymi. Potrafię usiąść z grupą kierowców i porozmawiać z nimi, wytłumaczyć im, bo faktycznie siedziałem w kabinie, wykonywałem ten zawód kierowcy, do tej pory mam aktualne uprawnienia, aktualizuję je po to, żeby mieć kontakt z tym środowiskiem, z tą branżą, bo nie zawsze ich, że tak powiem, okrzyki są błędne, są negatywne. Naprawdę mają wielu, wielu fajnych ludzi w swoim środowisku, z wieloma fajnymi pomysłami i z wieloma naprawdę nowościami, które mogą nam pomóc jako przedsiębiorcom transportowym. Pryzmat od kierowcy do osoby zarządzającej firmą, rozliczającą czas pracy, tak, pomaga. Na pewno w rozmowach z przedsiębiorstwami transportowymi też zupełnie inaczej mnie traktują. Prowadziłem firmę transportową przez 13 lat, jestem swój, jestem z branży, więc na pewno to inaczej funkcjonuje, inaczej działa.
Jeżeli chodzi o branżę transportową, to dużo się mówi o zielonym transporcie, o Fit for 55, o elektromobilności, o transporcie ciężkim, elektromobilnym. Mówimy?
Mówimy.
Mówimy.
I mam nadzieję, że to w sferze mówienia zostanie, bo propozycje, które leżą na stole, są na dzień dzisiejszy przy obecnej technologii, chociażby baterii i techniki ładowania tych baterii, to jest abstrakcja. To jest dla mnie kompletna abstrakcja. Rolnicy już w tym temacie wyjechali na drogi. My się jeszcze tym nie zajmujemy z racji obecnych problemów. Najpierw chcemy przetrwać, a później będziemy się zajmować Fit for 55. Ale nie, to w ogóle nie wchodzi w grę. Dla zwykłego, prostego, czystego porównania ciężarówka elektryczna dwukrotnie droższa. Zasięg, dobrze, niech będzie według jednego producenta osiągnął 500 km. Super, na jednym ładowaniu. Ciężarówka tankuje prawie 1,5 tony paliwa i jest w stanie zrobić około 6-7 tysięcy kilometrów bez tankowania. Spróbujmy to w jakikolwiek sposób porównać, bo tu nie chodzi o to, że ten czas spędzony na ładowaniu będzie zmarnowany, ale logistyka, planowanie tych dostaw na trasie, nie wiem, chociażby Kraków-Madryt, nierealna dla mnie. Nierealna. Poza tym rozmawiam z przedsiębiorcą, którym bardzo duży tabor, mówi Mariusz, tachografy narzucili, zmusili nas do wymiany za nasze pieniądze. Oczywiście rząd na dzień dzisiejszy planuje pewnego rodzaju dopłaty, ale dalej powiedz mi, te tachografy dla kogo ja wymieniam? Dla siebie czy dla inspekcji? No to jeżeli oni mają taką potrzebę, to niech mi za to zapłacą. To nie jest opona, że muszę ją wymienić, żeby jechać. No ale koszty są przeniesione na mnie. No jeżeli ktoś sobie wymyślił Fit for 55, ciężarówka jest dwukrotnie droższa, no to dajcie mi dopłatę, że jeżeli będę wymieniał ciężarówkę spalinową na elektryczną, to chciałbym wymienić je po tych samych pieniądzach, za które kupuję spalinową. Najgorszym dla mnie i tak elementem, który na tą chwilę jest totalnie z boku, infrastruktura. Jeżeli taki zawodnik ma 100 ciężarówek i są już 1-megawatowe ładowarki, jeżeli on ich rozmieści za swoje pieniądze na swojej bazie 20, bo oczywiście wszystkich pojazdów naraz nie ładuje, 20 megawatów tylko i wyłącznie na jedną bazę, nie wyobrażam sobie infrastruktury. Ta sieć, którą obserwujemy, wisi, jest rozciągnięta pomiędzy słupami, to z racji przegrzania one się naciągną te gumki prawie do samej ziemi. Nierealne jest w takim tempie zbudować infrastrukturę, która zaspokoi choć nie same zapotrzebowanie na prąd, ale przesył tego. Na stacji paliw wjeżdżam ciężarówką, tankuję w okolicach 15 minut i jadę sobie na miejsce parkingowe.
Wjeżdża 30, 40, 50 ciężarówek, które jest naraz ładowanych na stacjach. Technicznie nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Poza tym, dopóki my faktycznie nie będziemy mieli zielonej energii, to nie możemy, nie mówmy o Fit for 55 jako zielonej energii. Jeden sympatyczny człowiek na pewnej konwencji zapytał publiczność właśnie w kontekście Fit for 55. Mówi, słuchajcie, drodzy Państwo, macie elektryczne samochody osobowe? No tak, zgłosiło się parę osób z sali, posiadam. I zapytał, gdzie te pojazdy mają rurę wydechową? Skoro są ekologiczne, gdzie one mają? No to po chwili padło, nie mają takiego urządzenia jak rura wydechowa, przecież są ekologiczne. Na ten pan powiedział, wiecie co, mają rurę wydechową w Bełchatowie. No i jeżeli ładujemy te pojazdy z węgla, z energii, która jest produkowana z węgla, nie mówmy o czystej energii. To jest moim zdaniem na tą chwilę, odłóżmy ten temat, miejmy nadzieję, że ktoś się zreflektuje i w jakiś sposób dostosuje to do realiów obecnych, chociażby transportowych, ale też to nie tylko będzie miało wpływ na transport całych życiowych. Dopiero usiądźmy i porozmawiajmy o tym realnie, bo jeżeli takie rzeczy zostaną narzucone na firmy transportowe jako koszty, pamiętajcie, że koszty firm transportowych w bardzo krótkim czasie odbijają się na cenach wszelkich towarów na półkach. Wszelkich. Na plecach transportu ciężkiego idzie od małej paczuszki, od filiżanki, od kawy, od stołu, od deseczki, po chemię gospodarstwa domowego. Wozimy wszystko. Więc jeżeli mi wzrosną koszt utrzymania pojazdu razy dwa, przeniosę to na stawkę, producent przeniesie to na cenę produktu. Pamiętajcie, że to wszystko, o czym my rozmawiamy, zawsze przekłada się na społeczeństwo. I tu jest jedna rzecz, o której nie wspomniałem w kontekście strajków, bo powiedzieliśmy o mnogości postulatów, o tym, że z rządem rozmawiamy, dyskutujemy, jest otwartość ze strony rządu, bo tego nie podkreśliłem, na wszelkiego rodzaju rozmowy, tylko wkrada się ten chaos postulacyjny, że wszyscy naraz będziemy je przedstawiać. Ale jedna rzecz, moim zdaniem brakuje nam jako branży przedstawienia tego problemu społeczeństwu. Bo proszę zwróćmy uwagę, rozmawiamy z rządem, rząd zna nasze problemy. Więc to, że my wyjeżdżamy na te drogi, no to informować o tym rządu nie musimy. No oni wiedzą, jakie problemy nas toczą, z czym się mierzymy, gdzie mamy problemy. Widzą to w swoich statystykach, widzą to w podatkach, które płacimy po konkretnych NIP-ach. To jest do zweryfikowania, ale społeczeństwo moim zdaniem nie wie. Nie wie tak naprawdę, dlaczego są te blokady dróg, o co strajkujemy, a może my chcemy jeszcze więcej zarabiać, albo ja mam 10 ciężarówek, chciałbym mieć 15, 20 więcej.
Takie, myślę, jest postrzeganie.
Moim zdaniem tak, bo jeżeli my nie przedstawiamy, nie informujemy społeczeństwa, skąd się to wszystko wzięło, dlaczego wyjeżdżamy na drogi, no to takie osoby budują sobie swoją wizję tego, tak? Lub poprzez jakieś szczątkowe przekazy, przeczytanie paru tytułów, nagłówków w gazetach, no przecież piękne ciężarówki, fantastyczne, tak jak było z rolnikami, no przecież takie piękne ciągniki, kombajny za milion złotych, dostają je w prezentach i dlaczego oni jeszcze płaczą? Moim zdaniem tutaj w ogóle z naszej strony, ze strony branży transportowej, zrzeszeń, stowarzyszeń, nie ma przekazu do zwykłego człowieka, do takiego obywatela, który tak naprawdę każdy z nich, z naszych usług pośrednio lub bezpośrednio korzysta. W ogóle nie ma tematu edukacji w tym zakresie, dlaczego, skąd się biorą te problemy. Bo jeżeli faktycznie ja usłyszałem od jednego z moich kolegów, słuchaj, no ale mówię, ty wiesz, jak nam wzrosły koszty, bo przecież w Niemczech autostrady poszły do góry. Mówię, w Niemczech? To przecież to nie nasz problem. Mówię, człowieku, no ale połowę produktów, które masz w domu, przyjechało z Niemiec, no to jakby nie było, wpływa to też na twoje funkcjonowanie. I tutaj taki brak świadomości tego, jak wygląda, jak funkcjonuje transport w społeczeństwie, naprawdę nam nie pomaga. Widzimy też pozytywne reakcje ludzi, którzy przejeżdżają koło naszych strajkujących tutaj ludzi, pokazują kciuki do góry, ok. Tylko pytanie, czy to są ludzie z branży i wiedzą, o co chodzi, czy to po prostu dla zasady coś się dzieje na drodze, to pomachamy. Moim zdaniem leży totalnie edukacja, edukacja taka społeczna, przekaz społeczny, dlaczego, co się tutaj stało, dlaczego wyjeżdżamy na drogi.
No na koniec takie krótkie podsumowanie. Co jest potrzebne dzisiaj, żeby branża mogła się odbić i spokojnie rozwijać?
Moim zdaniem kluczowe będzie szybkie działanie ze strony, bo jakby nie było, my jesteśmy uzależnieni od funkcjonowania rządu. Nie ma tutaj innej możliwości. Musimy rozmawiać, chcemy rozmawiać i fajne, że jest reakcja po drugiej stronie. Wykorzystanie, tak jak wspomniałem, szybkie wykorzystanie narzędzi, które mamy tu i teraz. I to będzie klucz, bo te wszystkie rzeczy, o których rozmawiamy i będziemy niestety długo rozmawiać, które rozumiemy stronę rządzącą, że wymagają zmian legislacyjnych, wymagają konsultacji międzyresortowych, bo zwracamy się do Ministerstwa Infrastruktury, proszę obniżcie nam ZUS-y na czas, żebyśmy się mogli obyć. No ale ZUS to nie jest kwestia Ministerstwa Infrastruktury, więc zdajemy sobie sprawę, że te rozmowy są ciężkie, na wielu płaszczyznach, długoterminowe. Prośba moja serdeczna i apel, wykorzystajmy te narzędzia, które już mamy, są dostępne, a z nich po prostu nie korzystamy. Wyczyśćmy troszkę ten rynek z firm wydmuszek, które są do zlokalizowania dosłownie w parę minut przez osobę, która ma dostęp do internetu i nic więcej nie trzeba. Pomijam fakt możliwości ministerstw infrastruktury, jak również ITD i innych organizacji, które mają dużo, dużo większe możliwości. Skorzystajmy z tych narzędzi, które mamy tu i teraz i naprawdę branża złapie oddech. To jest klucz na dzień dzisiejszy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję Państwu.